Witam wszystkich. Dzisiaj w roli głównej w kolejnym odcinku będzie bojownik. Ryba znana chyba każdemu. Jest to rybka, od której większość ludzi zaczyna swoją przygodę akwarystyczną. No i też rybka, której najbardziej mi żal, bo niestety służy jako tak zwany króliczek doświadczalny. No. Nie mając pojęcia, nie mając żadnej wiedzy, udajemy się do sklepu, kupujemy jakąś kulę na cukierki i wpuszczamy do niej z kolorowym żwirkiem tego oto bojownika. O samym bojowniku co Wam powiem. Ryba labiryntowa, lubi wysoką temperaturę. Najlepiej czuje się tak 25-28 stopni, 30 może być, też nie ma najmniejszego problemu. Rybka bardzo piękna, wszystkożerna, nie jest zbyt wymagająca. No i przede wszystkim jest to też ryba z rodziny labiryntowatych, tak jak tutaj widać też gurami mozaikowe. Oddycha powietrzem atmosferycznym, dlatego też no jest trzymana w tych kulach, nie? Bo się tak przyjęło, mało ruchliwa, duża nie rośnie, bardzo dekoracyjna, no to do kuli będzie w sam raz. Wiele osób się dziwi, i że trzymam te bojowniki z innymi rybami, no bo rzekomo są strasznie agresywne. Bojownik w ogóle nie jest agresywną rybą. Agresywne są oczywiście między sobą, ale na pewno nie do innych rybek. Zobaczcie, jak tutaj się zachowuje. To jest akurat piękny czerwony bojownik. Tutaj jest, oj przepraszam, tam był niebieski, a już myślałem o tym, że pokażę Wam tego czerwonego. To jest akurat klasyczne, bo są jeszcze strzępiaste, są delty z podwójnym ogonem. Też oczywiście u nas dostępne, no akurat teraz mam takie. Tutaj akurat jest danio, zobaczcie. Tak akurat wejdę w dania już, bo tu pływa. Niektórzy mówią, że danio szarpią gubiki, niszczą płetwy innym rybom. Kąsają, proszę zobaczyć, jak wygląda bojownik. Pływa już tutaj chyba z 2-3 tygodnie. Teraz sami widzicie, po prostu ryby stadne typu danio, brzanki potrzebują być w odpowiedniej grupie. Jeżeli kupujemy 3 sztuki czy 4, efekt jest jaki jest. No. Zawsze powtarzam też, lepiej mieć mniej gatunków, a większe stada ryb, niż robić tak zwaną, jak ja to mówię, sałatkę rybną.
Słuchajcie, bojownika trzymamy, jeżeli chcemy mu towarzystwo jakieś, to na pewno nie drugiego samca. Mówię o rybkach z tego samego gatunku. Najlepszym towarzystwem będą samiczki. Tutaj mam kilka sztuk samiczek. Zobaczcie. Są dużo mniejsze, no mniej też dekoracyjne. Samiczek, zależnie od zbiornika, ale minimum dwie, nawet trzy, takie trzymanie haremowe raczej. Bo jedną samiczkę po prostu zamęczy nasz bojownik. No i oczywiście też, co wam powiem, no na pewno nie w akwarium 30-40 litrowym. Raczej to większe zbiorniki polecam, wtedy można myśleć o jakimś haremie. Żeby jednak te ryby miały chwilę odpoczynku od siebie. W takim zbiorniczku niedużym typu 30 litrów one po prostu, ten samczyk z tymi samiczkami będą non-stop na siebie nachodzić. Tu taka ciekawa ryba wam pokażę, cudaka. Szkoda, że się nie przykleił do przodu akurat. Takie glonojadki. One mają takie szerokie, szerokie przyssawki. Także no to by było chyba tyle. No wiecie już co do karmienia, no mogę wam jeszcze coś powiedzieć. No myślę, że raczej pokarm suchy, mrożony, w różnej postaci, dość duży otwór gębowy tej ryby, także spokojnie powinno dać. Są też radę z pokarmami. Są też, słuchajcie, ryby specjalne granulaty dla bojowników wybarwiające. Na pewno też warto je kupić, szczególnie z dobrych firm. Nie będę tutaj reklamował, żeby ktoś nie myślał, ale wiadomo, no jakiś tam Hikari, Tetra, Tropicale, to są takie standardowe pokarmy, myślę, że dostępne w każdym dobrym sklepie i odpowiednie dla większości ryb. Także no to by chyba było wszystko. Jakby były jakieś pytania, to tam piszcie w komentarzach. Jak coś będę wiedział, to na pewno odpiszę. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć, do usłyszenia w kolejnym odcinku.